Witam Cię bardzo serdecznie, Justyna Czekaj, Wilczycą Być. Zapraszam Cię jak co środę do sesji Q and A. Pierwszy mail, um, który poruszę w dzisiejszym nagraniu, to, to wiadomość otrzymana od Judyty, która mnie bardzo poruszyła, ponieważ wyczytuję z niej dużo bólu i, i smutku. Judyta jest w takim momencie życia, w którym jest jej trudno poradzić sobie z tym, co, co czuje, z czym się boryka i nie wie, co dalej robić. Jest to bardzo, napisała to bardzo, bardzo krótko, także nie mam zbyt wielu szczegółów na temat tego, co się wydarzyło w jej życiu. Co jest bardzo ważne, to um, uświadomienie sobie, że jeżeli ten stan, w którym jesteśmy, jest tak bardzo zaawansowany, jeżeli depresja, czy stany lękowe, czy nerwice są bardzo dotkliwe, oznacza to, że przeżyliśmy naprawdę um, bardzo głęboką y, traumę. I tak ważne jest, abyśmy szukali pomocy terapeuty, y, grupy wsparcia, pomocy w książkach, w wideo, w każdym tak naprawdę możli- pod każdym tak naprawdę możliwym źródłem, ponieważ y, to pokazuje, to, że stoisz w miejscu, że nie wiesz co dalej, pokazuje, jak wiele emocji jest związanych z tym, co się wydarzyło, emocji, które nadal są, nadal są w ciele. Także bardzo ważne, żeby poruszyć to, poruszyć, zająć się emocjami, jednocześnie ciałem. I co mogę polecić Tobie, Judyto, to ćwiczenie, zajęcie się tym stanem emocjonalnym, czyli zauważenie tego, co ja czuję, gdzie, to, gdzie ta emocja jest umiejscowiona w ciele i jak ona się od, jak ona wygląda, tak? Czy czuję smutek i co się ze mną, z moim ciałem wtedy dzieje, jak ja go odczuwam, boli mnie serce, wści, mam ucisk klatki piersiowej, mam e, obniżony, e, obniżony nastrój, co, co jeszcze się pojawia. I co jest również bardzo ważne, to zauważenie, zauważenie tego, co wyzwoliło tą emocję, co się takiego wydarzyło we mnie lub na zewnątrz, co spowodowało ten stan, bo myślę, że nikt z nas nie czuje się tak permanentnie, mamy lepsze i gorsze momenty i dlatego tak ważne jest wychwycenie tego, co do tego doprowadza. Jeżeli masz ten trop, to wtedy możesz już um, unikać tych sytuacji, unikać osób, które u, u Ciebie to wywołują i tym samym budować e, lepsze samopoczucie i budować taką, opiekować się sobą, e, w tym i dzięki temu e, będziesz się po prostu czuła lepiej.
Także zachęcam się, zachęcam Ciebie do pracy z emocjami, do, do zadawania sobie pytań, do zauważania ataków wewnętrznego krytyka i do szukania pomocy u osób, które wiedzą, z czym się borykasz, które są w stanie Tobie pomóc. Otrzymałam również pytanie od Moniki, która ma dziecko z, nar- z narcystycznym partnerem, z którym już nie jest i boi się w momencie, kiedy teraz będzie, kiedy będzie dochodziło do spotkania ojciec, ojciec dziecko, boi się tego wpływu, tych, tych manipulacji i tych gier. I prawda jest taka, że jest to bardzo prawdopodobne, wręcz pewne, że będzie dochodziło do, do gier, do próby, do próby manipulacji. I jedyne, co Ty możesz zrobić, bo nie masz wpływu na to, jak będzie zachowywał się ojciec dziecka. Nikt nie ma na to, na to wpływu poza nim samym. Ty możesz dbać o relację z dzieckiem, o budowanie zdrowej relacji, czyli bazowanie, zauważanie u siebie, na ile ja jasno komunikuję swoje potrzeby, na ile jasno odpowiadam na potrzeby dziecka, na ile jestem skomunikowana ze swoimi emocjami, na ile radzę sobie ze swoimi emocjami i zapewnienie jak najzdrowszych wzorców dziecku spowoduje, że ono nie będzie, będzie bardziej odporne. Oczywiście im starsze dziecko, im będzie silniej zakotwiczone w tym zdrowym, zdrowym świecie, tym będzie mu łatwiej przeciwstawić się manipulacjom ze strony ojca. Na pewno jest to, na pewno jest to wymagające, to, co, to z czym się będziesz mierzyła. I co jest bardzo ważne, to wiadomo, będą lepsze i gorsze momenty. Jednak proszę Cię, nie poddawaj się, działaj cały czas, wspieraj się. Polecam um, Tobie bardzo książki Jespera Juula, którego sama czytałam, kiedy moje dzieci były małe i który bardzo mnie wsparł w tym budowaniu zdrowej, zdrowej rodziny i też zdrowej relacji z dziećmi, czyli umiejętne stawi-, mówienie nie, stawianie też wymagań, nie odpuszczanie, ale też jasna, jasna komunikacja, bo w relacji z osobą o zaburzeniach narcystycznym podstawą jest ta pokrętna manipulacja, te kłamstwa, te podwójne komunikaty. Dlatego tak ważne, żeby dziecko w domu i z tobą, z, z kim spędza najwięcej czasu, miało tą jasną, bezpośrednią komunikację. Wtedy ono się nauczy, że można w ten sposób się komunikować, można w ten sposób się porozumiewać i dzięki temu nie będzie się Nie będzie się pod, nie będzie po prostu wchodziło w, te, w tą grę, którą może, um, którą może wkręcać e, e, ojciec. Iwona e, napisała do mnie również, która jest, zakończyła związek z osobą o bardzo silnych zaburzeniach narcystycznych i e, jest jej trudno podnieść się z tego wszystkiego, jest jej trudno wyjść z tego. I co, co, o czym to świadczy? Tak jak mówiłam w pierwszym mailu, to świadczy o tym, jak wiele przeżyłaś, jak trudny był to związek i jak bardzo byłaś straumatyzowana, jak silne uwikłanie jest między tobą a twoim czy byłym mężem, czy partnerem. I co jest tutaj ważne, to dbanie, dbanie o siebie. Najpierw praca z emocjami, poznanie tych emocji, bo z tego, co pisałaś, to już wiesz bardzo wiele o, te, o tym zaburzeniu, wiesz, z czym to się boryka. Więc jeżeli ta wiedza jest uzupełniona, to warto, żebyś popracowała z emocjami, z tym, co wywołuje u Ciebie, co wywoływało u Ciebie te emocje, skąd jest ich tak wiele i uznawała swoje rany, uznawała to, jak bardzo cierpiałaś. To jest, to jest podstawą i powoli im bardziej te emocje będą, skomunikujesz je też z ciałem, im bardziej one będą wypływały, to staraj się odbudować swoje życie, to poczucie własnej wartości, czyli zauważanie tego, że to, co wmawiał mi przez lata mój partner, to jak bardzo mnie, jak bardzo obniżał poczucie mojej własnej wartości, to nie jest prawda. To były jego manipulacje, jego kłamstwa. Czyli bardzo istotne jest zobaczenie to, tego prawdziwego obrazu, tego, kim ja jestem, a kim mnie, kim mnie próbował pokazać mój narcystyczny czy też psychopatyczny partner. Co jest jeszcze bardzo ważne, zajęcie się swoimi potrzebami, czyli przyjrzenie się temu, jakie potrzeby realizuję, jakich nie realizuję, a też jeżeli nie realizuję jakich, jakichś moich potrzeb, co za tym stoi, dlaczego się blokuję, co, co mnie powstrzymuje przed, przed, tą, przed tym zadbaniem, zadbaniem o siebie. I co jest bardzo ważne, Iwona, i w przypadku Iwony, i w przypadku maila, którego dostałam od Judyty, to to, że ten proces to jest, potrzebuje czasu. Potrzebujesz takiego systematycznego, drobnego działania w swoim kierunku, w kierunku poznania siebie, tego, jakie rany odniosłaś, jak bardzo ta przemoc, której doświadczyłaś, odcisnęła na tobie piętno, z czym się borykasz i Po prostu kroki w kierunku zaleczenia tego. Dużo cierpliwości, zrozumienia dla siebie, empatii dla siebie, bo jeżeli przemoc trwa przez lata, to nie ma takiej możliwości, żebyś poradziła sobie z tym w ciągu miesiąca czy dwóch. Zachodzi bardzo wiele zmian w tobie i one potrzebują czasu, żebyś ty okrzepła z tym wszystkim i poradziła sobie z tym. Ostatni, ostatnie pytanie, na które odpowiem, e, otrzymałam e, od e, kobiety, która wspiera się w, w leczeniu muzyką. I ma takie pytanie, czy to tylko dla niej działa, czy akurat i dlaczego tak to działa. Przyznam się szczerze, że bardzo wielokrotnie wspierałam się muzyką. Dlaczego? Czasami jest tak, że czujemy jakąś emocję i ona, czujemy, że ona przychodzi, ale gdzieś nie możemy jeszcze się do niej do końca dostać. I bardzo często muzyka, czy też film, czy sztuka dotyka tego bólu, dotyka tej rany, która to, co widzimy na zewnątrz, te emocje zawarte w, w tym przekazie, dotykają tego bólu, tego zranienia w nas. I jest wtedy nam trudniej, łatwiej zacząć płakać, zacząć współczuć sobie. I myślę, że jest to bardzo ważne, żebyśmy, żebyście w tym leczeniu korzystały z każdej możli- z każdego możliwego źródła. Tak jak mówiłam, czy muzyka, czy film, czy sztuka, wszystko, czy książka, to co czytasz, historia innej osoby może poruszać nutę w tobie i jak najbardziej wykorzystaj to dla siebie. Pomyśl tylko, co to w tobie budzi i czego dotyka w tobie, jakiego bólu, jakiego zranienia. Dobrze, dziękuję Wam za, dziękuję za uwagę, dziękuję za dzielenie się nagraniami, dziękuję za wszystkie subskrypcje. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!